Hazardu ciąg dalszy. Te, a po ile chodzą na przykład? One po 100 zł kosztują, nie? Zobacz na rynku. 155 zł.
My little pony, my little pony, what is friendship all about?
We oddaj.
Ale że już 9 miesięcy Pogges cześć czad blusz hook 3.
To chyba nie jest za dużo warte. Spoko Madzia, witam, witam. Dzięki bardzo za 9 miesięcy. 500 plus Pipo Club. Co ty mi dajesz cały czas G2? Czemu wy się śmiejecie? Dzięki bardzo spoko Madzia za 9 miesięcy. 500, 500 plus. O, fioleto... Nemiga, nie znam cię, typie. Kim ty jesteś? O, Red Bull! Fanatyk. Zajebiście. Nemiga. No to ciekawa, ciekawa organizacja. No we, no! Fioletowa? Astralis Holo. Czat, ile to, po ile to chodzi? Astralis jest top 1. Z 30 tysięcy? A, 8, 10 zł. Dobra. Nie ma problemu. O! Godsent? Holo? Po ile to? 20? 30 zł? 4 zł. O, to jest ciekawe. Niezły scam. No we mi coś czerwonego. G2? O! Holo? To jest must be big. Ile, ile? 100 zł? 10 tysięcy? O mój Boże. Ej, zaraz zobaczymy. Ej, może wyjdę na zero. Dobra, to jest gówno. No, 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 no! Ty weź daj czerwone. Przecież to jest dużo tych czerwonych. No albo chociaż takie różowe, no. Dobra, to jest popsute, czat. Te skrzynki są actually popsute, no. No tak, znowu pan tu. Zostaw to i za 10 lat sprzedaż za 2000 zł, to ciekawe. No weź mi big już. Tomorrow Astralis is big. Może wyjdę na 0 TF. No we mi daj! No dobra, na Astralis, chociaż Astralis, no powinno coś... Numer 1 na świecie, no powinien coś oddać, nie?
No nie, no przecież to jest jakiś żart, te naklejki.
My little pony, my little pony, what is friendship all about?
No! Jakieś holo. Ale to też pewnie jest 4 złote.
Hej, wracam z moją subskrypcją. Dobrych dropów B.
Woktor, dzięki bardzo za 2 miesiące, drugi rozdział otwierany. Ale żadnego czerwonego? Serio? Żadnego czerwonego? No to jest żart. No, fajnie, fajnie, fajnie. No i god, dobra. Sprawdźmy. Daj mi to od najnowszych. Dobra, czego jestem ciekaw? Tego jestem ciekaw.
You are my sunshine on a rainy day.
O. Ekwipunek jest obecnie niedostępny. Spróbuj ponownie później.
Takes my breath
To zarąbiście.
in.
Ty, a gdyby taka... Taka jedna! Taka jedna! Bo czuję, że jak mi tyle zabrało,
I surrender. I was yours from the start. Together we will be strong.